Wędkę nową mam. To jest moja wędka. Człowieku, normalnie ma blokadę na hamulec. I normalnie ją możesz rozłożyć. I jest dla kota. I normalnie stary jest kołowrotek, nie? Czaisz? I możesz sobie zawinąć. 3 dychy za nią dałem. I stary pa. Ale wiecie, co jest najlepsze? Ta szczytówka nie jest zła. Szczerze, na to... Emmet to tam, wiesz, to nieważne, on się może bawić wszystkim. Ale szczerze zrobiłbym challenge i zacząłbym na to łowić, nie? Wydaje mi się, że zrobimy kiedyś tripa i będę na to łowić ryby. Kij sam w sobie taki se. No wiesz, nic wielkiego. Za bardzo. Ale mam normalny kołowrotek do tego, bo patrz, stary, na to. Tutaj mechanizm. Jeżeli fokus złapie, zobaczcie na to. Jest z normalnej wędki. Kumasz. I normalnie, stary, możesz to odkręcić i to wychodzi. Nieważne, to jest bajer.